Trzy. Stało się. Panie i panowie, towarzyszki i towarzysze, przyjaciele i przyjaciółki, kamratki i kamraci, ludzie z prawa i z lewa dobrej woli. Uważajmy русскоговорящие зрители. Dzisiaj decyzją prezydenta Federacji Rosyjskiej uznano Doniecką i Ługańską republiki, które zamieszkuje na dzień dzisiejszy cztery miliony mieszkańców, z czego osiemset tysięcy już otrzymało obywatelstwo Federacji Rosyjskiej, a stara się kolejne czterysta pięćset tysięcy. Z powodu złamania umów mińskich podpisanych przez Francję, przez Niemcy, w, w, w Federację Rosyjską, stronę ługańską, doniecką i przede wszystkim Ukrainę, Ukraina rozpoczęła bombardowanie spornych terytoriów. Już nie spornych, szanowni państwo. Oficjalnie powstałych, uznanych przez Federację Rosyjską, za chwilę Syrię, z którymi podpisano dzisiaj już umowy międzynarodowe o pomocy, współpracy wszelkiej gospodarczej, gdzie jest, jak już Państwo wiedzą, oficjalnie część obywateli posiadających rosyjskie obywatelstwo, gdzie od ostrzałów z artylerii, prób dywersyjnych, niszczenia infrastruktury, gazociągów, rur wodociągowych i tak dalej, o czym już wiemy, bo wpadły osoby z S B U, czyli Służb Specjalnych Ukrainy, doszło do takiej sytuacji, z jaką Donieck czy terytoria Ługańskiej Republiki nie stykały się od roku czternastego piętnastego. Krótko mówiąc, cierpliwość rosyjska, rosyjskiego świata się skończyła. Było to poprzedzone rozmowami ze wszystkimi ważniejszymi głowami świata, w tym Stanami Zjednoczonymi, które, jak stwierdził Dimitr Kazak, który był człowiekiem oddelegowanym do rozmów z Zachodem i ukraińską stroną, nikt tak naprawdę nie chciał wprowadzić, ponieważ rola kamarylli, która rządzi Ukrainą, byłaby bardzo ograniczona. Mówimy tutaj o e, oligarchach i politycznych czynnikach powiązanych z neobanderowcami. Tak, proszę Państwa, z neobanderowcami. Bo oni stali się jedną z części politycznego establishmentu Ukrainy, którzy, których jest około stu pięćdziesięciu tysięcy w różnych formacjach paramilitarnych, tak zwanych ochotniczych, nawiązujących wprost do U N U P A, do tradycji zbrodniczej, szowinistycznej, integralnego szowinizmu, zwanego niesłusznie nacjonalizmem, banderyzmu. Otóż ta kochająca pokój, ta bardzo dobrze przedstawiająca się w mediach zachodnich struktura Kamerylla doprowadziła do tego, że na teren, przed liniami około siedmiu kilometrów od Donieckiej Republiki, Ługańskiej trochę dalej, znajduje się około sześćdziesiąt tysięcy żołnierzy ukraińskiej armii i różnych batalionów ochotniczych, o których mówimy, z trzystu czterdziestoma pięcioma czołgami, dwoma tysiącami stu sześćdziesięciu transporterami opancerzonymi, osiemset dwudziestu armatami i różnego rodzaju broni, moździerzy, smiercz i tak dalej. Proszę Państwa, przeciwko nim występuje dobrze zorganizowanych w ciągłych walkach, w ciągłym okrążeniu, w ciągłym, e, w ciągłej e, niebezpieczeństwie trzydzieści pięć tysięcy na dzień kilku dni wstecz, kiedy się zaczął ostrzał po raz kolejny, masowy, proszę Państwa, Armii Ługańskiej i Donieckiej Republiki. Ale stało się coś jeszcze. Otóż wczoraj doszło do przejścia do granicy Federacji Rosyjskiej, to co się zdarzyło w roku czternastym, piętnastym, i zaatakowały grupy dywersyjne terytoria rosyjskie. One miały przejść przez terytoria rosyjskie w jakimś celu. Te dwie grupy zostały zlikwidowane i dwa transportery opancerzone ukraińskie, które przeszły granicę. Prezydent Władimir Władimirovicz Putin zebrał w natychmiastowym trybie Radę Bezpieczeństwa Narodowego, można tak powiedzieć, w której przemawiali minister obrony Szojgu, szef, szef wywiadu, szef służb specjalnych Patruszew, przedstawiciele Dumy Państwowej, przewodnicząca Rady Federacji pani Matwiejenko, która kiedyś była merem miasta Petersburga, bardzo wzruszająca wypowiedź, zastępca szefa bezpieczeństwa narodowego Miedwiediew, który pokazał, że jest patriotą rosyjskim i powiedział, że idą ciężkie czasy, że sytuacja będzie podobna jak w dwa tysiące ósmym, kiedy teren Osetii był atakowany przez Gruzję, gdzie byli doradcy amerykańscy, ale że po jakimś czasie Zachód zacznie rozmawiać z Federacją Rosyjską. Ja, proszę Państwa, w dzisiejszej wypowiedzi nie będę niczego Państwu mm, mówił, że co się wydarzy, bo to jest bardzo trudne w tej chwili, żeby powiedzieć. Gdybyśmy wiedzieli, to byśmy, to byśmy, to byśmy spokojnie nie spali. Na pewno sytuacja jest taka, że już strona atakująca Donbas musi się liczyć z konsekwencjami bezpośredniej pomocy Federacji Rosyjskiej.
A w dalszej perspektywie, a o czym mówił prezydent Władimir Władimirovich Putin w swoim, swojej wypowiedzi do narodu, tłumacząc, dlaczego jest ta decyzja powzięta, po sprawdzeniu wszystkich możliwych szans porozumienia. Ponieważ nikt nie chciał dotrzymywać umów mińskich poza Donbasem, Ługańskim i Donieckiem i Federacją Rosyjską. Wszyscy inni nie chcieli. Albo nie odpowiadali na pytania, albo nie zwracali uwagi na umowy mińskie, albo się nimi zasłaniali, nie chcąc ich wykonać. Jakby nie kręcić, nikt ich nie chciał wykonać. Szanowni Państwo, dlaczego do tego wszystkiego doszło? Prezydent Władimir Władimirovich Putin powiedział to wprost, a ja Państwu to opowiem. Otóż moja wiedza na ten temat jest i praktyczna, i teoretyczna. Trzeba wiedzieć jedno. To dzięki Leninowi w roku dwudziestym drugim tak rozrosło się terytorium Ukrainy. Po okresie, kiedy po pokoju brzeskim Niemcy wraz z atamanem Skoropadskim, kiedy tworzył federację, stworzyli dyrektoriat i Ukrainę. Ale to ona nie była tak długa, ta Ukraina, nie była tak wielka. Od początku ruch bolszewicki i inne ruchy, które miały miejsce w okresie anarchizmu na terenie Ukrainy, spowodowały podzielenie Ukrainy na pewne regiony. Nie będę w to wchodził. Fakt pozostaje faktem, że Lenin, żeby się przypodobać tej części Ukrainy, która ludowi ukraińskiemu, czy tutejszemu, od strony Polski, od strony Węgier, od strony Rumunii, bo tam wszędzie Rusini zamieszkiwali, którzy się uważali to za Ukraińców, to za naród prawosławny, postanowił, kłócąc się wtedy z Stalinem, żeby stworzyć w ramach konstytucji radzieckiej dwudziestego drugiego roku taką federację niepodległych państw proletariackich nowego typu z bardzo silnym rdzeniem narodowym, patriotycznym, azerskim, gruzińskim, ukraińskim, białoruskim, et cetera. Stalin uważał, że powinna być jednak bardziej to scentralizowane, z dużą autonomią tych, którzy będą chcieli tam wejść. I co jest ciekawe, Stalin oczywiście wzmacniał władzę, ale w ustawodawstwie radzieckim ta sytuacja się nie zmieniła. To znaczy, do tego stopnia, że mogły republiki związkowe wyjść z, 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 ze związku. Bo od dwudziestego drugiego roku mamy Związek, Związek Republik Radzieckich, wcześniej mamy Federacyjną Republikę Rad. I proszę Państwa, bardzo to będę skracał. Otóż w osiemdziesiątym dziewiątym roku elity polityczne, które od lat osiemdziesiątych chciały się uwłaszczyć, czyli Związek Radziecki dzielił się na struktury partyjno-narodowe, które chciały więcej władzy, więcej wpływów, do tego doszły wszelkiego rodzaju agentury zewnętrzne.
Banderyzacja Ukrainy też wtedy się już prawie zaczyna. W osiemdziesiątym dziewiątym roku na zjeździe Partii Komunistycznej Związku Radzieckiego zdecydowano powrócić do, takiej, do takiego statusu państw socjalistycznych, Ukrainy, Białorusi i innych, gdzie elity republikańskie mogły na przykład protestować przeciwko decyzji ogólnej, ogól, ogólnie rządu tych zaprzyjaźnionych, sojuszniczych republik. Mogły również nie przyjmować tych decyzji na swoim terytorium. Miały własny język, własnych obywateli i mogli być państwami. To oznacza, że nawet mogli mieć własne obywatelstwo. Czyli mieliśmy do czynienia z sytuacją rozwijającej się narodowej opcji, która była kierowana przez biurokratyczną, nieświadomą i tworzącą się przemysłową, która przeszła potem w oligarchiczną strukturę pochodzenia narodowego, natomiast która interesowała się wyłącznie własnymi korzyściami. I ziemie, które rdzennie były wielonarodowe, z tym z dużym czynnikiem rosyjskim, dwadzieścia parę milionów, weszły do na przykład Ukraińskiej Republiki. Strona Federacji Rosyjskiej, bo to nie jest Rosja, tylko Federacja Rosyjska, to jest zupełnie inne państwo, powstaje w dziewięćdziesiątym pierwszym roku, oddłuża republiki związkowe z długów stu miliardów dolarów. Oprócz tego po cenach wewnętrznych sprzedaje gaz, nieważne czy rosyjski, czy turkmeński, czy kazachski, wspierając. Podaje się, że to może być w granicach, proszę Państwa, dwustu pięćdziesięciu miliardów dolarów w wypadku surowców. Proszę Państwa, kolejna rzecz jest taka, że w dwa tysiące jedenastym roku mieliśmy taką sytuację, że wymiana ukraińsko-rosyjska to było pięćdziesiąt miliardów dolarów. To jest więcej niż dzisiejsza wymiana Unii Europejskiej z Ukrainą. Tam się coraz bardziej rozpycha. Zobaczymy, co będzie dalej. Strona, proszę Państwa, chińska. Ale Chiny po różnych wpadkach, kredytach trzymilionowych na Motor Sicz, żeby kupić fabrykę produkującą silniki. To jest fabryka, która istnieje od dziewięćset dziewiątego roku. Ona kiedyś robiła silniki lotnicze, teraz robi silniki do, do śmigłowców. Ale na przykład, proszę Państwa, Antonow od dwa tysiące szesnastego roku, wielka fabryka samolotów, nie wypuściła żadnego samolotu, no bo i po co? No wtedy konkurenci za, za oceanem czy inni by nie mieli kasy. Z drugiej strony, proszę Państwa, jest taka sytuacja, że wielokrotnie Proszę Państwa, ceny wody w mieszkaniach o tysiąc procent, proszę Państwa, energia, gaz i, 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 i proszę Państwa, benzyna. Niestety mamy również problem polegający na tym, że nie chce Ukraina uznawać swojej tożsamości do powstania Ukrainy jako państwa, a elity polityczne, które na Ukrainie rządziły, rozgrywały nacjonalizm lub szowinizm po to, żeby osłabić wpływy rosyjskie czy inne, ale straciły nad tym kontrolę, bo system podzielił się na państwa oligarchiczne z dużym wpływem sterowania zewnętrznego. Wystarczy zauważyć, że na przykład premier po przewrocie antykonstytucyjnym zwanym Majdanem, Jacyniuk, mieszka w Stanach Zjednoczonych i czuje się dobrze. I krótko mówiąc, jeżeli patrzymy na Ukrainę, to ją stworzył Lenin. No a Lenin jest usuwany z pamięci narodu ukraińskiego. Pojawił się Bandera. Obywatel polski, szowinista ukraiński, zwolennik integryzmu, tak zwanego integralnego nacjonalizmu, tak naprawdę szowinizmu o wyższości rasy i tradycji. Dzisiaj z Ukraińców robi się antyrosjan. Mamy sto pięćdziesiąt tysięcy bandytów zwanych neobanderowcami w batalionach ochotniczych, którzy nie patrząc na umowy mińskie, będąc częścią z, związaną z elitami ukraińskimi, narzucają styl walki, czyli atakowania, yy, strzelania do cywilów, do kobiet, dywersji na terenie tych republik. Co oczywiście przyspieszyło uznanie ich, ich niezależności przez stronę rosyjską. Dzisiaj już wiemy, że prezydent Assad też zastanawia się prawdopodobnie decyzją parlamentu syryjskiego uzna również te republiki. Tu bardzo ważny fakt, na zakończenie, bardzo istotny. Wchodzimy w temat NATO, ponieważ NATO również zostało uznane jako produkt zimnej wojny niepotrzebny przez ministra spraw zagranicznych Chin Wang Yi, który występował na konferencji w Monachium, która ostatnio była, tam była Kamala Harris, Brown, znaczy Johnson, pre, premier Wielkiej Brytanii, bardzo krytykowany przez poprzednich konserwatystów za antyrosyjskie zachowania. Zresztą e, tak samo jest w, w wypadku prezydenta Chorwacji, który powiedział, że za jego życia nie będzie żadnych, żadnego kontaktu ani politycznego, ani wojskowego z konfliktem ukraińsko-rosyjskim, że to po jego śmierci się może wydarzyć. Mówiliśmy o prezydencie Zemanie, mówiliśmy o Orbanie.
Yy, sprawa francuskiej mediacji niemieckiej okazuje się była taka, że robiono yy, do dobrej gry dobrą minę, natomiast tak naprawdę strona francuska i niemiecka do końca nie była w stanie wymusić, a byli gwarantami umów mińskich. Sytuacja jest bardzo otwarta, co się teraz wydarzy, dlatego że jeżeli Państwo się przyjrzą, to mamy do czynienia już z państwami, bo to są już państwa, bo zostały uznane, w których dochodziło do ludobójstwa. Wtedy można interweniować. Naruszona była rosyjska granica, to już też wiemy. Potem się to wszystko, proszę Państwa, ułoży, zobaczycie Państwo, że zaczną się przyznawać, że jest to prawda. Będzie skowyt, będzie szaleństwo globalistów światowych, ale proszę Państwa, już wiemy, że na Ukrainie jest duży strach. Niedawno Zełenski, żeby było jeszcze ciekawiej, stwierdził, że powinniśmy anulować umowy budapesztańskie i Ukraina powinna mieć broń jądrową. Ma ku temu pewne szanse, ma ku temu miszmasz, takie zakłady wzbogacające, ma odpowiednią ilość elektrowni odpadów radioaktywnych, więc może zbudować brudną bombę. Mogą, mogą, mogą próbować. Natomiast jest sytuacja taka, że kapitały uciekają i chodzą słuchy, że żołnierze Kadyrowa, czyli bardzo dobrzy żołnierze specnazu, którzy budzą strach u wszystkich wrogów. Tu trzeba pamiętać, że w latach dziewięćdziesiątych, o czym wiem z pierwszej ręki, bo tam byłem, w dwa tysiące jedenastym dwunastym roku w Czeczenii, wiedziałem, że zdarzały się bojówki U N S O, mogę się mylić, czyli takich pierwowzorów neobanderowców, które wraz z wahabitami czeczeńskimi, oni mają skłonności do szowi-, takich szowinistycznych, skrajnie, mm, skrajnie religijnych, antyrosyjskich organizacji, nie pewnie bez podszeptów innych, innych źródeł, które im to podszeptują, no bo inaczej ich znaczenie polityczne, ekonomiczne, wpływy są dużo, dużo mniejsze, a wiadomo, że chodzi o kasę, wiadomo, że chodzi o wpływy i o to, żeby funkcjonować. Tyle tylko, że się okazało, że to nie będzie tak, że my sobie będziemy tam strzelać, brać broń, brać kasę, jeździć po świecie, straszyć, co to u nas się nie dzieje, tylko się okazało, że decyzja rosyjska po uwięzie, pełnym uwięzie, czyli braku jakiejkolwiek reakcji, braku jakichkolwiek realnych propozycji na to, żeby NATO cofnęło się do roku dziewięćdziesiątego siódmego, ponieważ wiemy już, że bazy są planowane na Ukrainie, czy natowskie, czy sprzymierzone, i to skraca odległość rakiet typu Pershing czy, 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 czy nowych typów rakiet, nad którymi Amerykanie pracują o zasięgu pięciu tysięcy kilometrów, żeby i, i, i Astrachań, i, i, i inne rejony, i, i Riazań, i inne były rażone przez stronę e, przeciwną. Stąd rozpoczyna się poważna akcja. Van Lee stwierdził, że trzeba uznawać umowy mińskie, że trzeba się ich trzymać. No skoro żadna ze stron nie gwarantowała umów mińskich, a zaczęło się to, przeciwko czemu umowy mińskie występowały, to cierpliwość po ośmiu latach strony rosyjskiej się skończyła i skończyła się tym, czym się skończyła, czyli uznaniem tych republik. Nie będziemy w tej chwili, proszę Państwa, rozstrzygać, co będzie dalej, bo ani prorokiem nie jestem, ani jasnowidzem nie jestem. Zobaczymy. Natomiast proszę pamiętać o tym, że zapracowano sobie na to bardzo długim procesem. No i w końcu nawet Rosja straciła cierpliwość. Czołem Wielkiej Polsce, Słowiańszczyźnie i naszym prawdziwym sojusznikom.